Cześć, w dzisiejszym odcinku zachęcam do zbudowania swojego pierwszego odbiornika radiowego. Jest to bardzo prosty odbiornik radiowy, ale za to działa 24 godziny na dobę i na dodatek nie wymaga żadnego zasilania. Zapraszam. Tego typu urządzenia radiowe były spotykane wtedy, kiedy radia dopiero wchodziły pod strzechy. I z czego się składa? Z anteny, bardzo długiego kawałka drutu, obwodu rezonansowego, czyli cewki i kondensatora, uziemienia, diody detekcyjnej, kiedyś to był tak zwany kryształek, i następnie kondensatora, który odfiltruje nam wysoką częstotliwość i wyjście do słuchawek. Taki obwód rezonansowy, równoległy, przepuszcza nam dalej tylko jedną częstotliwość, tą, na którą jest zestrojony. Wszystkie inne częstotliwości, które wchodzą do naszej anteny, są przepuszczane do uziemienia. Ta jedna konkretna częstotliwość, do której obwód jest zestrojony, przechodzi nam do diody detekcyjnej. Następnie reszta tej częstotliwości nośnej zostaje odfiltrowana na tym kondensatorze około 1-2 nanofarady, a już fala akustyczna kierowana jest do słuchawek. Do budowy radia użyję już gotowej cewki z jakiegoś starego odbiornika radiowego na rdzeniu ferrytowym. Można użyć jakąś inną oczywiście cewkę albo nawinąć powietrzną, na przykład na rurze wodociągowej FI 50 mm, nawinąć 400-500 zwojów z drutu i sprawdzić, jaką będzie taka cewka miała indukcyjność. Kalkulator takiej cewki macie pod filmem, możecie sobie sprawdzić, ile mniej więcej, jaką mniej więcej indukcyjność uzyskacie. Indukcyjność tej cewki zmierzyłem za pomocą mojego miernika, jak ja to mówię, do wszystkiego. O tym mierniku może kiedyś będzie jakiś film. I teraz tak, do niego, do tej cewki musimy dobrać kondensator. Ten obwód rezonansowy musi mieć 225 kHz, czyli tyle, ile częstotliwość pierwszego programu Polskiego Radia na falach długich. Kalkulator takich obwodów znajdziecie także pod filmem, z którego można było obliczyć jakąś konkretną wartość tej pojemności do tego obwodu. Następnie dioda detekcyjna germanowa, koniecznie germanowa, kondensator 1,2 nanofarada i wyjście na słuchawki. I teraz tak, słuchawki nie mogą to być nowe słuchawki, takie jak macie w MP3, przy telefonach komórkowych i tak dalej, bo po prostu nic nie usłyszycie. Muszą to być stare słuchawki wysokoomowe. Zwykłe słuchawki mają teraz takie popularne około 32 ohmy przeważnie, coś koło, a te, jak widzicie, mają 4000, one są połączone tutaj równolegle, czyli w sumie 2000 ohmów, także byście musieli się zaopatrzyć w jakieś takie stare słuchaweczki. Radio zbuduję na takiej płytce stykowej. Powiedzmy, że tu będzie na tej niebieskiej linii nasze uziemienie. Tutaj damy Cewkę. Teraz tak, antena. Antena u mnie to jest antena. To jest długi drut, około 15 metrów, rozciągnięty po prostu po pomieszczeniach. Następnie uziemienie. Jako uziemienie możecie użyć metalową na przykład rurę od centralnego ogrzewania. Następnie potrzebujemy równolegle do naszej cewki musimy dać kondensator, który będzie tworzył z cewką obwód rezonansowy. Następnie przechodzimy dalej diodą. Chodź tu dioda. Zwieramy częstotliwość, tą wysoką falę nośną do masy kondensatorem i wyjście na słuchawki, czyli jedno tutaj, a drugie na masie. Pozostaje podłączyć nam teraz słuchawki. No, wchodź. No i teraz trzeba sprawdzić, czy już radio gra, czy nie gra.
Tej epidemii, jeśli chodzi o jej zwalczanie, jest przede wszystkim izolacja, zostawanie w domu. Możemy mówić o ilości przeprowadzanych testów, możemy
Naprawdę zachęcam Was do zbudowania takiego prostego odbiornika radiowego. To zawsze niezapomniane wrażenia, gdy zbudowane przez siebie radio działa i odbiera falę eteru. Także to wszystko. Dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia. Cześć.
PiS podjął szybciej działania.